Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film i będzie to film z ulubieńcami kosmetycznymi czerwca. Czerwiec już dobiegł końca, był to miesiąc intensywny, był to miesiąc, w którym byłam na wakacjach, odpoczęłam, a teraz z nową siłą i energią wracam do Was na kanał. Była też na kanale przerwa od takich filmów gadanych z gadającą głową, tak jak dzisiaj. Mogliście zobaczyć vlogi wakacyjne, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, to ja zapraszam, tutaj będą podlinkowane vlogi z Budapesztu. Bardzo się cieszę, że tak pozytywnie odebraliście formę vlogową. Myślę, że co jakiś czas będą się vlogi pojawiać na kanale, ale teraz powracamy do filmów stacjonarnych. Kilka takich filmów mam dla Was przygotowanych. Poza tym ochłodziło się troszeczkę, także jestem w stanie tutaj usiąść przed aparatem i dla Was coś nagrać, bo niestety te upały, które były ostatnio, po prostu odbierały chęci do jakichkolwiek działań, a tym bardziej do siedzenia w pokoju z zamkniętymi oknami i nagrywania filmów. Dlaczego mam zamknięte okna? Dlatego, że wtedy jest cisza, a kiedy okna otworzę, to słychać hałas ulicy i to nagranie byłoby dużo, dużo gorsze. Ale nie przedłużając, przechodzimy do rzeczy i zaczynamy ulubieńców kosmetycznych czerwca. Zebrało się kilka rzeczy, będą to tacy letni ulubieńcy wakacyjni, rzeczy, które zabrałam ze sobą na wyjazd, które najlepiej mi w czerwcu służyły i które gorąco Wam polecam. Także nie przedłużając, zaczynamy. Na pierwszy ogień coś, co przynosi nam ochłodę w trakcie upałów, czyli woda termalna. To opakowanie jest już prawie puste. Zabrałam to małe opakowanie ze sobą na wakacje i bardzo intensywnie z niego korzystałam, dlatego że upały były straszne. W Budapeszcie była po prostu fala upałów, o 22 było jeszcze 33 stopnie, także w ciągu dnia chyba było ponad 40. I taka woda termalna przychodzi nam z pomocą. Ja wcześniej na kanale pokazywałam Wam duże opakowanie, ponieważ posiadam takie i jeszcze nie udało mi się go skończyć, natomiast ono jest niepraktyczne, żeby go ze sobą zabierać. Można je mieć stacjonarnie w domu, natomiast na wyjazd, do zabrania, do torebki zdecydowanie lepsza jest mini wersja i teraz bez problemu dostaniecie je na przykład w Superfarmie. Miałam kiedyś też mini wersję z Avène, ale ta z Uriage jest dużo lepsza. Moim zdaniem ma lepszy atomizer, robi drobniejszą mgiełkę i jest bardzo przyjemna dla skóry. Także nawet mój mąż chętnie korzystał z takiej ochłody. Łagodzi także skórę podrażnioną słońcem. Ja dostałam troszkę poparzeń słonecznych i po spsikaniu tą wodą skóra była taka złagodzona, ukojona i nie swędziała tak bardzo. Jak już mowa o słońcu i opalaniu, to produkt po opalaniu. Ja już kiedyś miałam ten produkt, później miałam od niego dłuższą przerwę, ponieważ nie umiałam go nigdzie znaleźć w drogeriach, a teraz przed wyjazdem, przed wakacjami ponownie go kupiłam i jest on naprawdę bardzo, bardzo fajny. Ma lekką, rzadką konsystencję, szybko się wchłania Zawiera aloes i nawilża naszą skórę oraz łagodzi takie swędzenie po słońcu. Także gorąco Wam polecam, jeżeli szukacie czegoś po opalaniu. Jeszcze przed wyjazdem na wakacje postanowiłam trochę zadbać o swoje ciało. Wiadomo, że trudno jest w tydzień zrzucić zbędne kilogramy, ale zdecydowanie można poprawić wygląd naszej skóry i w tym pomaga na przykład ten produkt. Ja go już miałam chyba od zeszłego roku, ale gdzieś mi się zawieruszył na przeprowadzce, długo go nie używałam i teraz do niego powróciłam i naprawdę jestem oczarowana, jest o nim dosyć głośno w internecie, wiele osób go poleca, często jest wyprzedany w drogeriach. Jest to yoskine Tsubaki Slim Body. Jest to spray na oporny celulit z maczą i podwójną kofeiną. Ja przede wszystkim lubię go za dwie rzeczy. Po pierwsze za zapach, bo ma rewelacyjny zapach i mogłabym mieć perfumy o tym zapachu, a po drugie za to, że się bardzo szybko wchłania. Trochę denerwuje mnie ten atomizer, dlatego że w momencie, kiedy przekrzywimy butelkę, ma problem z psikaniem. Poza tym ja go już mam tutaj na wykończeniu i pod koniec również ten atomizer nie chce tego produktu rozpylać. Natomiast kiedy działał ten atomizer jeszcze tak jak powinien, to wystarczą naprawdę dwa psiknięcia na jedną nogę i już mamy odpowiednią ilość produktu zaaplikowaną. Bardzo fajnie się wchłania, szybko się rozsmarowuje, też ma rzadką konsystencję. Ja bardzo lubię produkty o rzadkiej konsystencji, nie lubię tępych maseł nawet zimą. Także gorąco Wam polecam, przetestujcie. Wiadomo, że nie zastąpi nam siłowni i diety, ale poprawi jędrność skóry, jej napięcie, no a poza tym ten zapach. Rewelacja. Także jak tylko mi się skończy ten produkt, to na pewno sięgnę po kolejną butelkę. Jeśli chodzi o twarz, to w trakcie urlopu starałam się, aby mój makijaż wytrzymywał jak najdłużej ze mną, czyli aby się nie świecił w ciągu dnia, aby nie wymagał zbyt wielu poprawek i aby nie spłynął razem z potem podczas upału. No i tutaj przeprosiłam się z moim pudrem matującym Rimmel Stay Matte, ponieważ miałam moment, że go odstawiłam i używałam pudrów sypkich, ale po pierwsze pudry sypkie są niepraktyczne na wakacje, żeby je zabrać, bo mogą nam się gdzieś rozsypać w transporcie i ubrudzić całą walizkę, a po drugie ten lepiej matuje i lepiej utrzymuje makijaż przez cały dzień. Dodatkowo w momencie, kiedy były takie upały, to moja cera zaczęła wariować, zaczęła się przetłuszczać, także tylko puder matujący ratował sprawę. Także gorąco polecam. Rimmel Stay Matte, mam nadzieję, że tu widzicie, najsłynniejszy puder w internecie. Jeśli chodzi o poprawki makijażu w ciągu dnia, to ja nie noszę pudru ze sobą i staram się nie dokładać kolejnych warstw w ciągu dnia, tylko używam na przykład bibułek matujących. I tutaj akurat podczas wakacji skończyłam to opakowanie, czyli bibułki matujące z Sephory. One są o tyle fajne, że mają na sobie puder. Więc oprócz absorbowania sebum, tak jak robią to każde bibułki matujące, jeszcze dokładają nam delikatną warstwę pudru, także są świetne. Nawet jeżeli nie mamy zbyt wiele makijażu na twarzy, to pomagają go poprawić, pomagają przypudrować świecące się czoło.
Nie musimy nosić pudru w torebce, są dużo mniejsze, dużo lżejsze, zmieszczą się do każdej wakacyjnej torebki. Także ja muszę się zaopatrzyć w kolejne opakowanie, bo to trafia do denka. Jeśli chodzi o usta, to chciałam na wakacjach cieszyć się pomadką cały dzień, nie martwić się o jej poprawianie, gdy się czegoś napiję lub coś zjem. I tutaj hitem okazała się pomadka z Maybelline. Ja wcześniej słyszałam już dużo dobrego na jej temat, Wy też w komentarzach, jak tylko ją pokazałam pierwszy raz na YouTube, pisałyście mi, że będę z niej zadowolona, że jest fajna, że długo się utrzymuje. I rzeczywiście tak jest. To jest Maybelline New York Super Stay Matte Ink i ja mam kolor 15 Lover. I bardzo fajnie się aplikuje. Ona ma taki aplikator jak błyszczyk. Tutaj gąbeczka jest w kształcie takiego serduszka. Bardzo ładnie można nią wyrysować kontur ust, nawet bez konturówki, także to też duży plus, że na wakacje na przykład gdy zapomnimy konturówki, poradzimy sobie z tą pomadką. Kolor ma dosyć ciemny i może ja bym powiedziała, że ten kolor jest bardziej jesienny niż letni, ale z tej gamy kolorystycznej, która jest dostępna, nawet chciałam sobie dokupić kolejne kolory, ale nic nie przypadło mi do gustu, także ten podoba mi się najbardziej. I trudno, może jest trochę za ciemny, ale fajnie wygląda na ustach. Utrzymuje się cały dzień, nawet wieczorem jest problem, żeby go zmyć. Zasadniczo się nie zjada, chyba że będziecie jeść coś bardzo tłustego, jakieś zupy, ciężkie sosy, to rzeczywiście ten tłuszcz z jedzenia może trochę rozpuścić tę pomadkę, ale zjada się minimalnie tylko od środka i nawet bez poprawek można ją dalej nosić. Aby dobrze się utrzymywała, można nałożyć pod nią primer, ewentualnie odrobinę podkładu na usta i po nałożeniu pozwólcie jej dobrze wyschnąć. Starajcie się nałożyć jak najcieńszą warstwę i pozwólcie jej dobrze wyschnąć. Ona długo wysycha, przez jakiś czas jest taka klejąca i wtedy może gdzieś się przenosić, transferować, ale jak jej pozwolicie wyschnąć, to zastyga na kamień i długo będzie z Wami. Także jeśli chodzi o wakacje, to ja gorąco polecam. Można w niej jeść, pić i bardzo dobrze się utrzymuje. A przy tym stosunkowo mało przesusza usta w porównaniu z innymi pomadkami tego typu, które mają tendencję do strasznego wysuszania ust. Ja czasami po jednodniowym noszeniu takiej pomadki już mam bardzo wysuszone usta. Tutaj spokojnie całe wakacje ze mną była i moje usta przeżyły. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ona wygląda na ustach, to zapraszam Was na vlogi z Budapesztu. Tam przez wszystkie dni była tylko ona. Jeśli chodzi o cerę, to moja cera po wakacjach, po tych upałach, po noszeniu makijażu w upały, trochę zaczęła wariować. Zastanawiam się, czy podrażnia mnie jakiś kosmetyk do włosów, czy może jednak była to kwestia makijażu i upałów, dlatego że pojawiło mi się bardzo dużo niedoskonałości na twarzy, ale głównie tutaj na czole, właśnie w okolicy, gdzie włosy dotykają twarzy, oraz za uszami, na karku, również tam, gdzie włosy mają kontakt ze skórą. Dlatego trochę podejrzewam kosmetyki do włosów, ale postaram się coś na to zaradzić i zmienić pielęgnację do włosów. Natomiast postanowiłam również coś zadziałać z moją cerą, żeby przywrócić ją do stanu zadowalającego. I tutaj na pierwszy rzut poszedł peeling enzymatyczny. To jest już moje drugie opakowanie. Ja staram się go używać w miarę regularnie. No dobra, przed wakacjami trochę zapominałam i zamiast raz w tygodniu używałam go rzadziej, ale teraz regularnie, przynajmniej raz w tygodniu.
Peeling enzymatyczny z Tołpy, tak jak mówię, to jest moje drugie opakowanie. Pierwsze dostałam w zeszłym roku na Meet Beauty, zużyłam do końca, właśnie jest w denku, który niedługo pojawi się na kanale, a tu drugi egzemplarz, gorąco, gorąco Wam polecam. I oprócz peelingu zmieniłam również krem do twarzy i zamiast kremu na dzień, kremu na noc, których używałam do tej pory, również z Tołpy sięgnęłam po krem normalizujący, krem nawilżający, który zapobiega niedoskonałościom. Jest on lekki, polecany zarówno na dzień, jak i na noc. Dawno już nie używałam produktów takich antyniedoskonałością, przeciwtrądzikowych, natomiast no, teraz sytuacja rzeczywiście wymagała drastycznych kroków i muszę powiedzieć, że efekty widać już po dwóch, trzech użyciach, także naprawdę fajny krem. Jedyne, co mi w nim przeszkadza, to zapach. Nie wiem dlaczego, ale ten zapach tego kremu kojarzy mi się z jakimś antybiotykiem w syropie, który jadłam jako dziecko. Bardzo nie podoba mi się ten zapach, jest taki słodki, mdły, ciężki i taki kojarzący się z lekami, ale na szczęście szybko wietrzeje, także tylko przez chwilę jest ten dyskomfort. Jeśli chodzi o ten krem, bardzo fajnie się sprawdza pod makijaż, bardzo szybko się wchłania, makijaż się na nim dobrze utrzymuje, nic się nie przemieszcza, także ja z powodzeniem stosuję go zarówno na noc, jak i na dzień, dlatego że nie lubię kremów, które utrudniają nakładanie makijażu, a czasami nawet kremy na dzień nie do końca nadają się pod makijaż. Przynajmniej ja wolę makijaż nakładać na przykład na czystą skórę, na taką skórę stonizowaną, która aż piszczy i nie ma na sobie kremu, wtedy wszystko mi się nie ślizga, tylko dobrze się trzyma. A z tym kremem nie ma tego problemu, nakładam, odczekuję 5 minut i mogę się malować, także super. I dzięki temu też chętniej po niego sięgam. Także dzień, noc, używam go od kilku tygodni i widzę zdecydowaną poprawę. Jeszcze moja cera nie jest idealna, ale już jest coraz lepiej. I to już wszyscy kosmetyczni ulubieńcy czerwca. Jeżeli taki film Wam się podobał, to koniecznie dajcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Tutaj na dole jest taki guzik subskrybuj, klikacie w ten guziczek oraz w dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach i niczego nie przegapić. Zaglądajcie także na bloga, Facebooka, Instagrama, tam dużo się dzieje, także klikajcie, zawsze linki wszystkie macie w opisie na dole, a ja już Wam dzisiaj dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło, pa pa!